Witōm was piyknie, roztōmili. Dzisio wōm cosi rzeknym, co to był rafijok a rafijoczek. To był wóz, a co to był za wóz, jako sie nim jeździło, rajzowało, kany sie go używało, to wszystko sie dozwiycie. Hańdowni wszyndy tam, kany w masztali stoł aspōń jedyn kōń, na zogrodzie musioł być aji wóz. Mieć kōnia, a ni mieć woza, to było tak, jakby mieć krowiczkã, a drepsić do magacynu po mlyko. Na takowny wóz, co na nim szło zwieźć ku chałpie kaj co, prawiło sie rafiok lebo rafijok. Koła mioł całe z drzewa, ôkrōm ôbrynczy, co ôna była zrobiōno z ôceli. Prawiło sie na tōm ôbryncz raf lebo rafa. Tōż isto skyrz tego na cały wóz sie prawiło, że to je rafijok. Rafijokiym sie rajzowało jak na prziczepie, bo koła z przodku poradziły skryncać w prawo a w lewo. Przez postrzodek woza szła wielkucno, szyroko deska, co sie na niōm prawiło spodniorka. Do ni sie dokłŏdało z boku taki miyńsze deski, boczniorki, a ze zadku a z przodku sie dowało szybry. Z rafijoka szło lachko zrobić drabiniok. Yny stykło ściepać boczniorki a szybry, a potym ku spodniorce namōntować dwie drabiny. Rafijokiym sie zwożało z grōntu miechy z ôbilim, ziymnioki, buraki lebo rzepy. Jak tacik lebo starzik nim jechali po prōznu, to dycki dziecka se na niego rade siadły, yny sie musiały fest dzierżeć tych boczniorek, coby niy spadły. Niy było nic lepszego, gor dlo chłapcōw, jako sie przewieźć na wozie z chałpy na grōnt a spadki. Rafijokiym sie jechało na spynt po małe babućki lebo do kamrata po porã miechōw ôbilo, jak pochybiło tego ôbilo na jor. Gazda na niego wciepoł pług lebo brōny, jak jechoł na grōnt ôrać a brōnować. Hańdowni sie nim rajzowało jako dzisio autym. Familija se na niego siadła, a szło zajechać wszyndzi, aji do kościoła. Wiela razy było tak, że gazda jechoł wozym, a stawił sie do aryndy, kany byli jego kamraci. Jak sie naproł, to go chłopi wciepali na rafioka, a kōń już wiedzioł, kany mo drepsić. Krajuszkiym cesty ku chałpie.
Bo już był tak nauczōny tyn kōń. Rafijokiym z farbistymi maszkami sie woziło wiesielnikōw jako autobusym, yny że każdy se musioł zebrać stołek. W lecie z rafijoka sie robiło drabiniok, a zwożało sie nim z pola siano a słōmę. Jak sie nałożyło furę siana, to sie jōm potym przicisło takownym drōngiym, co sie na niego prawiło przipōna. A ku tymu jeszcze sie jōm ściōngało, tōm furę, z przodku a ze zadku porzōndnie lańcuchami, no bo inakszy by siano spadło na ziem. Na prōznym drabinioku też sie dobrze dzieckōm rajzowało. Prawiły w tyn czas, że jadōm na drabinach. Bez drabiniokōw hańdowni niy było dożynek. Jechali na nich gazdowie, gaździnki, a wszyscy, kierzi robili na gruncie, coby na stole leżoł upieczōny chlebiczek. Każdy rafijok trzeba było mazać wszyndzi tam, kany sie cosik w nim zwyrtało, bo inakszy zaczōn zgrzipieć, a ôcelowe czyńści mōgły zardzowieć. Jak sie nim jechało po rōwnej ceście, to pōł biydy. Ale jak sie baji trefiło na cestę z kamiyni, to rafijok hupkoł, a gazdã ganc tego bolała rzić. Bo przeca koła były z drzewa, a niy było na nich żodnej gumy, yny ôcelowe rafy. Przi chałpie lebo pod stodołōm stoł dycki jeszcze inkszy wōz, ale ô wiela miyńszy, takowny mały, mały drabinioczek, co sie na niego prawiło rafioczek. Też nim szło jechać w lewo a w prawo, ale niy ciōngnōł go kōń, yny człowiek. Na rafioczku szło lachko przewieźć ôto bańki z mlykiym mlyczorzowi ku ceście, mieszek ôbilo abo ziymniokōw, marekwie ze zogrōdki, lebo aj jaksi kōnski drzewa z lasa. Na rafioczku rade rajzowały dziecka, a woziły sie po placu, po miedzy, lebo po szutrowej ceście. Roztōmili, tak to było z tymi rafijokami, z tymi wozami. Uż dzisio ich yny idzie uwidzieć kańsi w skansynie, w muzeum, ale możne jeszcze jakisi rafijok, abo aspōń koła z rafijoka mocie we stodole, kańsikej w szopce. Wykulejcie ty koła, posztrajchujcie ich piyknie jakimsik lakierym. Dejcie se ich na zogrōdkã, powieście se ich na chałpã, bo ty koła to je tako pamiōntka po hańdownych czasach, że kiesi sie rajzowało wozami, no a tych kōł jeszcze kapkã po stodołach, kiere sie ôbyły na dziedzinie, je.
Bydzie to ôzdoba, a bydzie to tako pamiōntka po naszych prastarzikach, kierzi tymi rafijokami godnie, godnie kiesi jeździli. Roztōmili, dziynkujym wōm piyknie. Jak mocie radzi to moji wyrzōndzani, drzistani, to mi dejcie palec do wyrchu. Mocie taki dwa ôbrozki, kiere widzicie po ôbu strōnach mojij głowy. Jedyn ôbrozek to je pytka, cobyście subskrybowali mōj kanał, a drugi ôbrozek to je film, na kiery was pozywōm, a kiery sie wōm możne spodobo. Dziynkujym piyknie. Miejcie sie dobrze.